Kochani, bardzo serdecznie witam Was wszystkich i zapraszam na kolejne wprowadzenie do Księgi Biblijnej. W projekcie Słowo blisko Ciebie przychodzi czas na Księgę Judyty. Powiemy sobie kilka słów na temat tej księgi w trzech odsłonach. Po pierwsze, czas powstania tej księgi, po drugie, gatunek literacki i po trzecie, przesłanie moralno-teologiczne. Po pierwsze więc zapytajmy, kiedy ta księga powstała. Najprawdopodobniej powstała w drugim wieku i przypuszczalnie, przed Chrystusem oczywiście, i przypuszczalnie działo się to w czasie tak zwanego powstania Machabeuszów. Otóż w sto sześćdziesiątym szóstym roku przed Chrystusem Izraelici byli pod panowaniem helleńskim. To była spuścizna Aleksandra Wielkiego, który w trzysta trzydziestym trzecim roku wyruszył ze swoją kampanią na wschód, podbił wiele terenów, podbił między innymi ziemie żydowskie, Palestynę i później jego następcy panowali na tamtejszych terenach. Tak się stało, że w sto sześćdziesiątym szóstym roku władca syryjski Antioch czwarty Epifanes zakazał Żydom sprawowania kultu w świątyni jerozolimskiej, nakazał natomiast wprowadzenie kultu obcych bóstw, bóstw greckich i, co więcej, nakazał składanie ofiar. Wtedy to w niewielkiej miejscowości Modin, położonej niedaleko Jerozolimy, wybuchł bunt. Matatiasz z Modin, a później jego pięciu synów, najsłynniejszy to Juda Machabeusz, stąd nazwa całego powstania, powstanie Machabeuszów, doprowadzili do walk z Syryjczykami. Udało im się odzyskać świątynię jerozolimską, którą wcześniej już wojska syryjskie zajęły, i po sześciu latach rzeczywiście pokonali Syryjczyków. To było jedyne zwycięskie powstanie Żydów w ich starożytnej historii. Dwa kolejne, które wybuchły w sześćdziesiątym szóstym roku naszej ery i w sto trzydziestym drugim roku naszej ery, Żydzi ponieśli klęskę. Otóż w tych właśnie latach, od sto sześćdziesiątego szóstego do sto sześćdziesiątego przed Chrystusem, Izraelici potrzebowali wzmocnienia ducha swojego narodu. Potrzebowali podniesienia na wyżyny ich uczuć patriotycznych, aby w ten sposób przygotować się do walki, aby nie upadł taki ich duch walki o wyzwolenie narodowe i religijne. I właśnie celem takiego podniesienia ducha patriotycznego narodu, a jednocześnie ducha religijnego, celem wzmocnienia zaufania do Boga, który, jak wierzyli Izraelici, prowadzi ich w tym powstaniu, Napisano Księgę Judyty. Ta właśnie księga miała podnosić Izraelitów na duchu i zagrzewać do walki. Punkt drugi to gatunek literacki. Otóż, jeśli chodzi o gatunek literacki, nie jest to opowiadanie historyczne. Nie jest to ani powieść, ani nowela historyczna, to znaczy taka, która rzeczywiście odzwierciedla konkretne sytuacje, <clears throat> które miały miejsce w dziejach narodu wybranego. Jest to opowiadanie w pewnym sensie fikcyjne, wymyślone, aczkolwiek pojawiają się w nim realne postacie, które rzeczywiście odegrały ważną rolę w historii narodu wybranego. O tym, że nie jest to opowiadanie historyczne, świadczy choćby fakt, że pojawia się tam król Nabuchodonozor, który walczył rzeczywiście z Izraelitami w szóstym wieku przed Chrystusem. Ale pojawiają się tam także wojska asyryjskie, które to napadły na ziemię żydowskie sto pięćdziesiąt lat wcześniej, w siedemset dwudziestym drugim roku przed Chrystusem. Pojawiają się tam także motywy perskie, które są nawiązaniem do okresu perskiego w historii narodu wybranego. Mamy więc odniesienia do różnych historii narodu wybranego, historii walk z narodami pogańskimi i do różnych postaci, które w tych walkach brały udział. Autor więc kompiluje z dawnych dziejów Izraela opowiadanie, które, jak już wspomnieliśmy, ma zagrzewać do walki i które jest literacką fikcją o jednak charakterze dydaktycznym. Cel tego opowiadania jest właśnie taki, aby zachęcić Izraelitów do ufności wobec Pana Boga. No i to jest dobry moment, aby przejść do trzeciego punktu, a mianowicie do przesłania teologicznego i moralnego tej księgi. Przesłanie teologiczne zawiera się właśnie w tym wezwaniu, że należy ufać Panu Bogu nawet w ogromnych trudnościach, nawet w czasach walki, w czasach wojen, bo Pan Bóg prowadzi historię swojego narodu. Drugie przesłanie, które płynie z tej księgi, to docenienie wdowieństwa. Judyta, główna bohaterka, która pokonała Holofernesa, odcinając mu głowę, jest wdową. A wiemy, że w Starym Testamencie, zwłaszcza w Prawie, czyli w Pięcioksięgu, bardzo często zwraca się uwagę na pozycję wdów i sierot. Albowiem te dwa stany to były stany które żyły w bardzo trudnych sytuacjach, zwłaszcza jeżeli wdowa nie miała dzieci, to właściwie była skazana absolutnie sama na siebie i pozostawała bez środków do życia. W związku z tym widać, że w tej księdze ta dojrzała myśl teologiczna jest już na tyle zaawansowana, że wdowy ukazana, wdowa Judyta ukazana jest tutaj na bardzo wysokiej pozycji. Chodzi więc właśnie o docenienie wdowieństwa. Po drugie, czy po trzecie już właściwie w tym przesłaniu, sięgamy także po praktyki religijne, takie jak modlitwa i post. One również odgrywają bardzo ważną rolę. Autor tej księgi pokazuje nam, jak ważny jest post, zwłaszcza gdy ktoś przygotowuje się do ważnych wydarzeń, tutaj akurat do walki. I znajdziemy też na kartach tej księgi bardzo piękne modlitwy. Modlitwy, które właśnie świadczą o całkowitym zaufaniu do Boga, o poleganiu na Panu Bogu, o głębokiej nadziei w to, że On nie opuści swojego ludu. I jako ostatni akcent zdajmy sobie sprawę, że postać Judyty stała się takim starotestamentalnym typem Maryi. Dzielnej niewiasty, która spełnia wolę Pana Boga, która właśnie patrząc już z punktu to, widzenia teologicznego, to ona zmiażdży głowę szatana, czyli ona, Maryja, podobnie jak Judyta, wystąpi do walki ze złem, z przeciwnikami Pana Boga i dzięki Bogu dokona się to zwycięstwo. Wspomnijmy choćby tę frazę, która pojawia się w godzinkach o Najświętszej Marii Panny, a mianowicie mowa jest tam o Maryi, która nazwana jest Judyt wojującą. W ten właśnie sposób Kościół interpretuje postać Judyty, odnosząc do Matki Bożej. Natomiast musimy zdać sobie sprawę, że imię Judyta nie jest przypadkowe, oznacza ono po prostu każdą Żydówkę. Judyta, czyli mieszkanka Judy, a w Judzie mieszkali Żydzi, Izraelici i w ten sposób ta postać dla narodu wybranego również stała się taką bohaterką zbiorową. To chyba jedno z krótszych wprowadzeń do Księgi Biblijnej, ale księga ta jest bardzo piękna i zachęca do głębokiej refleksji, czego nam wszystkim z serca życzę.